Siemaneczko ludziska, tu wasz host Max nie umie grać w kolejnym odcinku w serii A e, Saga Full of Cats, inaczej, a teraz jesteśmy w Castle Full of Cats. A ten zamek. Okej, <laughs> teraz zaczynamy, tak? Mamy dwadzieścia osiem kotów do znalezienia. Mamy ogromny zamek i tu jest, wiemy, tu jest wielkie kitku na samym środku oczywiście. Nasze kochane kwantowe koty. Teraz chyba troszeczkę zmienił się, tak jakby to powiedzieć, to tu normalnie Elden Ring. Ja tak klikłem, ale nie, ta gra jest o wiele trudniejsza niż poprzednia. Aha, dobra. To te koty są tutaj, tylko... O, to do tego potrzebowałem, tak, przybliżenie. Bo w tym lesie koty są, na pewno. Wiedziałem, że to był koci... O, wiedziałem, że kot chce wejść do działa. Bo kot chce sprawdzić, czy działo działa. <laughs> To jest kot. Nam, na, nam się tylko oczy pomyliły. Find a crystal ball, okej. Kocioduch. Koci szkielet. Hmm. Gdzie byłyby jeszcze koty? Może gdzieś na tych, wiedziałem. A tu wiemy, że tu jest kot. Może jakiś kociochmula? Wie- Wiecie, ja wszędzie podejrzewam, że mogą być koty. A? Wiedziałem, że w którymś, w którymś w oknie będzie kot. A, i tu jest pewnie dalsze przejście. I trzeba, teraz trzeba w sumie zaliczyć mapkę, żeby przejść do kolejnej mapki. Dobrze. Patrzę, czy nie ma jakiegoś ko- kociopłota. W chaszczach nie widzę. W bramie też nie ma. Co? Co? Adopt? Kociogarnek? Teraz tak randomowo proklikam w sumie. Może w jakimś worku będą. Mam jeszcze trochę kotów do znalezienia, więc tak czy siak i tak trzeba znaleźć. Kociokanał. Nie, fosa, przecież zamek ma fosę.
Wiedziałem, że ten las będzie oblegany przez koty. Został mi jeden kot specjalny. Dobra. Okej. Find all cats in the castle. A castle. A main gate. Okej. A, dobra, dobra, dobra. Tego nie możemy się dostać na cmentarz, ponieważ musimy teraz wejść do... I brama nam się otwarła. Wiedziałem, że te wszystkie... A, żeby wejść, trzeba mieć... O, proszę, patrzcie. dwieście czterdzieści jeden kotów odkrytych, dwieście pięćdziesiąt sześć kotów odkrytych i sto trzydzieści sześć kotów odkrytych, żeby przejść dalej. Podejrzewam, że... Aha, tutaj nam się potem otworzy. Koty grające w karty. Kociu duch. W tych butach nie ma kota. Kot w butach? Powinien być. Myślałem, to tam jakaś kociopizza tam jest. No, wiedziałem, że ten kot będzie gdzieś wmurowany. Takie koty zawsze są gdzieś wmurowane. Sami wiecie. Lecimy z kotem. Ha. Skrzyneczka, okej. Kocio w dywanie. O! Odkryliśmy mapę zamku. Dobra. Lili. Main hall. To są potem inne. Dobrze. Już wiem, że te uderzanie to jest po prostu nie możesz wejść. Okej. Widziałem, że tu jakiś kot jest. A, a. Dużo, dużo e, ukrytych kotów znajduję, zauważyłem. Nie ma im bookshelf. No proszę, możemy iść dalej. Ale spokojnie, tu jeszcze jest y, lot of cats to, y, to find. Zwłaszcza dużo jest kotów ukrytych. Ale i tych ukrytych kotów akurat znalazłem. O, wiesz, bardzo łatwo znaleźć kot, ukrytego kota. Wystarczy po prostu kliknąć coś. Ale zawsze warto skillować wszystko. Boże, ta, ta mozaika, której pełno ukrytych kotów nie jest. A ten był akurat...
Niedużo kotów mi zostało. Dokładnie pięć jeszcze mam do znalezienia tutaj. I jeden ukryty. Ale bez problemu mogę iść dalej i to jest też fajne, że tutaj teraz już nie ograniczają mnie, że muszę tak jakby... Hmm. Gdzieś ten kot jest en face, a ja nie umiem zauważyć. Możemy iść dalej, to bardzo ten jest. Poczekaj, to też jest mozaika. Poszukam po drugiej stronie. Hmm. A, proszę. Kto by się spodziewał? O! Wiedziałem. Trzy koty mi zostały. Eee, no i zostaną sobie pewnie. O! Jeszcze... Mam odkryć jeszcze tego ostatniego kota. Tu był. No nie. A, a nie, ostatni kot jest prosty. Hmm, ten ostatni ukryty kot. A wiemy. Gdzie może być? Na pewno gdzieś tu jest. Eee, kto wie, to wie. Nie spodziewałem się, że będę w to grał. No ale to jest tak, jak to jest challenge Steam biblioteki, to wiemy o tym, że po prostu gram to, co po prostu mam. Wygląda jak wielki kot. Dobra, idziemy dalej. Kuchnia. Pełna kotów. Oczywiście zamkowa kuchnia jest to. O, kik! Iksa! Oczywiście ja sobie... A, śpiżarnia, proszę. Okej, dostajesz... Ja zostanę przy śpiżarni, pilnując, żeby nikt nie ukradł naszych zapasów, szczególnie Filno, który z pewnością rozbudowałyby ukryte przejście we swojej sypialni tylko po to, by żeby dostać się tutaj i ukraść salami. Wiedziałem, że jakiś kot tu będzie. Będzie jadł salami. Co to ma być?
Hehe. A, nie, nie, tą skrzynkę można otworzyć. Trzeba tylko znaleźć klucz. <laughs> Nimbus dwa tysiące! Okej. I know the reference. O, tego się nie spodziewałem, że Nimbusa dwa tysiące ja tu znajdę. Tak, jeżeli będą jakieś małe napiski, to sp- sprawdzę, czy będzie się dało. Dobra, możemy wracać z powrotem do kuchni. Tu pewnie jeszcze są jeszcze wiele kotów do znalezienia. Takich amfasowych, nie? Nie ma, nie ma kota, kota w garku? Okej. Łycha. Hmm, gdzie by, gdzie bym mógłbym tego kota znaleźć, nie? Brakuje mi jeszcze kilku kotów. Tu jest dziewięć. Ja wiedziałem, że jakiś kot in grapes. Okej, tu mam gwiazdkę, dobra. A, bo ja im nie wziąłem. A kitku mi dało gwiazdkę. Wiedziałem, że coś tu będzie. Dostałem jakieś mikrokody. E, mikrokoty. Kot kreskowy. Miaunie. Tu jest sześć kotów jeszcze, okej. I dwa ukryte. Hmm, gdzie może być ukryty? Może gdzieś tutaj? Ja mówię, że gdzieś tu jest... No, proszę. Kot w beczce. O, jeszcze jakiś kot na drabinie. No, mówiłem, że jednak warto cokolwiek klikać. No, nie dostanę się, tam nie mam klucza.
Nibu, na, pod Nibusem nie ma nic. O, proszę. To było prawie niemożliwe. Dobra, wróćmy sobie z powrotem. The kitchen. Tu mam, tu mam proste, bo tu mam dwa na dwa. Trzeba po prostu na, na, naklikać obiekty. Któryś obiekt pewnie pompnie. Chociaż pewnie klikałem je kilkukrotnie. <laughs> Warto było się przyjrzeć. Wiedziałem. I muszę zdobyć jeszcze jednego kota. Brakuje mi niewidzialnego kota. O proszę, zwykły. Ok, find all, all cat in the kitchen. Dobra, to możemy do panen, panenty spróbować dalej. Mamy jednego ukrytego kota i cztery koty. Oj tak, przyda mi się przybliżenie. Bo jeżeli mam znaleźć jakieś mikrokoty, może w którymś... Ha! Kocie wino. No proszę. Mówię, mikrokoty. Wiedziałem, że, że będzie jakiś kot w tych grejpach więcej. Nikt nie jest? Nikt nie jest głodny? A to jest ten kot, który je salami. O proszę. Kot w kufrze. Okej, to mamy wszystkie. Main hall. dwadzieścia dwa. Poczekaj, to na escape'ie było? Kitchen hall. Tu mam tylko jednego kota do znalezienia, ale jeszcze nie jestem w stanie znaleźć tego kota. Co dalej? Tu mam dwadzieścia dwa koty. Tu jest wszystko. Aha, okej. Poczekaj, jak się...
<laughs> Dobra, udało nam się znaleźć koty. W głównej hali jeszcze. Mam dwadzieścia jeden kotów, żeby przejść dalej. sto czternaście, sto dwadzieścia sześć. A dobra, otwarło się tu. Backyard. Cześć, jestem Horus, strażnik zamku. Jestem tu po to, y, tu po to, aby upewnić się, że żadne koty nie zostaną tu skrzywdzone lub porzucone. Możesz uwierzyć w to, że czarne koty są adoptowane najmniej? Jak to możliwe? Swoją drogą, ta mama kotka obok mnie rozpaczliwie szuka swoich kociątek. Rozpozna się, gdy próbowałem ochronić wszystkie koty przed zaklęciem. Nie mogę odpuścić swojego posterunku, gdy możecie pomóc w odnalezieniu zgubionych kociaków. Dowiemy się, jaki zły człowiek znajduje się, zrobi im krzywdę. Okej. O, tytułowy kot. Kierując się tą ścieżką, dotrzecie do lochów. Nie chodzę tam zbyt często, ale, ale nie dlatego, że się boję. Podobno mieszka tam jakiś potwór, ale ja się go nie boję. Po prostu lubię tutaj być, wypatrując się w księżyc. A więc to jest takie przejście, które można pozbierać questy. Kurde, questy są w grze. Dungeons. Inaczej po prostu lochy. No faktycznie jest jakiś potwór. Gdzieś on gryzie. Gryzące. To jest kocio miecz! Najpotężniejszy koci miecz. No będzie chyba leniwy miecz. A, tutaj jest wejście do lochów, a tu są pokoje w lochów, tak? Cela. Klucz znaleźliśmy. A key. Kociopnącze. Gdzie jest to kociopnącze? Kuweta. A, tu jest... Wow. Klucz numer jeden, więc dungeon jest potrzebny zejść, żeby znaleźć... E...
dwa na cztery, okej. Dobra, idziemy do Dunga. Ta gra jest dłuższa. Dungeon Cell trzy i są potrzebne, żeby tworzyć, dobra. Mam jednego ukrytego kota i jednego zwykłego kota. Cel cztery. <laughs> Aha, uff. To była prędkość światła. Dobra, bo to jest cel dwa chyba jeszcze nie byłem, tak. Wiedziałem, że tu będzie ukryty kot. Okej, ostatni ukryty kot. Ratujemy koty w celi. Hmm. Pewno gdzieś tutaj. Są uparty czasem, wiecie o tym? Więc czasem po prostu... I no jestem skupiony level hard. To, to w sumie widać. Kurczę, ostatnia cela i nie mam kota. Okej, cela pierwsza. Cela druga. Czy tu był klucz gdzieś? On często lubię wisieć po prostu. To było w... Okej, tu mam dwa klucze, które już zużyłem. Ale tu, tu chyba nie ma kluczy. Klucze są pewnie gdzie indziej. Okej, tu są dwa ukryte koty i cztery zwykłe koty. O.
No proszę. Aha, brakuje mi y, kotów. Y, o proszę, jaki. A, to są te, e, e, te koty. Jeszcze dwa. Oczywiście użyjemy kryształową kulę. Eee, gdzie jeszcze może być kot? Plan wygląda kot. O! Okej, okay, mamy Dungerona załatwionego. Jedno kociątko uratowane. A, proszę, proszę, mamy, mamy wejście tutaj. Laboratorium. Egipski kot. Egipski, panie kapitanie, egipski. Kora. Wiedziałem. O, proszę. Wodny, ko wodny kot. O, jakiś trupia, trup, trupi klucz. Może do jakiejś skrzyneczki. Czy duch? Wiedziałem, że będzie kot. A, tak, tak, tak. Mm-hmm. To jest misi kot. Wiedziałem. Proszę nie siedzieć w palenisku. Zostało mi pięć zwykłych kotów. Cztery. I jeden ukryty gdzieś jest.
To akurat było proste. No to trzeba się naklikać. Dobra. Teraz możemy tylko szukać już standardowo kotów. A, bo to się wylało. I wyrosło jakieś paskudztwo. No, kot. Wszystko wygląda jak kot. Okej. Okej. Ostatni kot. Czy go zauważę, czy użyję sobie od razu e, kuli, kulę. Kula szpigula. Laboratorium zostało odkryte. Zostało mi jeszcze... O nie, będę, będę musiał teraz znaleźć, gdzie iść. Ale to zobaczymy już w następnym odcineczku. Bardzo dziękuję, że tu byliście. Zostawcie suba, lajka, jak wam się to oczywiście podobało. Na dole wszystkie linki, w opisie u góry karty na poprzednie odcineczki, na które oczywiście was zapraszam. Zostawcie suba, lajka, jeżeli wam się podobało. Cześć, czołem, pa następnego. Cześć, fajnie było, pa!